Kryzys parlamentarny w Holandii, niemieckie protesty przeciwko rosnącej w siłę A F D oraz kolejne ustępstwa Komisji Europejskiej wobec rolników. To dzisiejsze tematy główne przeglądu zagranicznego. Od tematyki rolnictwa też zaczniemy. Dzisiaj w całej Polsce odbywały się protesty rolników. Przed tygodniem mówiliśmy, że znacznie bardziej radykalne formy protestu widoczne są chociażby we Francji i w Belgii. Minister rolnictwa Czesław Siekierski poparł polskich rolników, dając do zrozumienia, że polski rząd nie zgodzi się na propozycje klimatyczne Komisji Europejskiej, które dotykają rolnictwa. Z Brukseli również wychodzą takie sygnały, bowiem protestów wystraszyła się Europejska Partia Ludowej, z której wywodzi się Ursula von der Leyen. Unia już rezygnuje z zamiaru ograniczenia emisji gazów w rolnictwie do dwa tysiące czterdziestego roku o trzydzieści procent. Według ostatniego sondażu Alternatywa dla Niemiec może liczyć na dziewiętnaście procent, będąc drugą siłą na scenie politycznej. A F D uznawana jest za faszystowską, co nawet potwierdził niemiecki sąd. Z tą formacją próbuje też współpracować polski poseł Grzegorz Braun, choć publicyści uważają, że jej program jest antypolski. Wysoki wynik tej partii sprawia, że realnie mówi się o tym, że może dojść do władzy w Niemczech. Dlatego pod koniec stycznia przez Niemcy przewinęła się fala protestów przeciwko tej partii. W protestach udział wziąć mogło około miliona Niemców. Wybory parlamentarne w Holandii odbyły się we wrześniu, wygrała je skrajnie prawicowa Partia Wolności, której liderem jest Geert Wilders. Nadal rządzi premier Mark Rutte z Partii Ludowej, gdyż Wilders nadal prowadzi rozmowy koalicyjne z formacjami, jakimi Partia Wolności prowadzi negocjacje, w tym także ludowcami premiera Rutte, na razie nie przynoszą żadnego rozstrzygnięcia. Kilka dni temu pojawiła się informacja o zerwaniu rozmów koalicyjnych. W tej sytuacji w Holandii mogą się odbyć przedterminowe rozmowy. Wilders zasłynął z kampanii szczującej na Polaków przyjeżdżających do jego kraju do pracy.